Witam, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jestem Unibora i to jest taki spóźniony świąteczny odcinek. Będziemy patrzeć na różne mody, ale głównie świąteczne. Najpierw spróbujmy Angry Neighbor. Yy, no. Hmm. A, akt pierwszy. A, zapomniałem, że muszę przytrzymać W, żeby mówić lol. Mm, Dobra, w każdym razie no, to jest taki odcinek z testowania modów głównie. E, lecz e, w sumie nie, nie. Odcinek z testowania modów, ale głównie testu- będziemy testować świąteczne mody do Neighbora. Mam dwa takie. Jak dobrze pamiętam. Dobra, chodźmy. To intro jest bardzo dla mnie nostalgiczne, dlatego nie pomijam go zwykle, jak on tutaj biegnie i to piłkę kopie, bo pamiętam, jak Hello Neighbor wychodziło i to było po prostu takie oh my god wtedy, jak ta gra wyszła. Dobra, sąsiad odwala coś dziwnego tam. Pompki robi. Pompki. W ogóle jakie to jest głupie słowo, sobie teraz zdałem sprawę. Pompki. Jezu, co, kto to w ogóle wymyślił? Kto na takie coś wpadł? No taka cynka też jest trochę nostalgiczna, więc ją sobie też obejrzymy. Dobra, i teraz jest główny moment. O! Jest i on! Dobra, to to już akurat. Dobra. Miała się też zmienić muzyka pościgowa, a nic się nie stało. Więc no. Od kiedy w ogóle postać w Hello Neighbor nasza główna tak szybko chodzi i biega? Dobra, nie, jednak wolno trochę chodzi. Zobaczmy.
Muzyka pościgowa nie jest zmieniona. Oszukali mnie. Nie instalowałbym tego moda, jakbym wiedział, że tak będzie. Halo, Neighbor. Nie, zmienili przecież, no. Tylko na słuchawkach trochę dziwnie to brzmi tak. Dobra. Widzicie, jak on wy... Ej, dobra, ma dźwięki zmienione, ale muzyka pościgowa to jest... To jest... No dobrze odwzorowane mody. Jakby nie patrzeć. No to... Tak jest w ogóle, co się robiło w tej grze? Mogę z patelni przywalić Neighborowi? Jakby... Okej. Lol. Przepraszam za problemy techniczne. Dobra, oj. E, przywaliłem sąsiadowi, ale on dalej się przewrócił. W sensie... Dobra, to co powiedziałem nie miało sensu. Przywaliłem sąsiadowi i... E, i tak dostałem jumpscare'a. Co on robi? Co, co on robi? Co to za muchy w ogóle? Nie no, tak... Tak średnio bym powiedział, widzowie. Czekajcie. Czemu on mnie goni dalej? Co to w ogóle było? Czemu on nie dostaje damage'a? Ej, on nie ma... Halo? No. Co ja zrobiłem? On nie ma, on nie, on nie ma animacji, kurde, e, e, uderzania, jakby wiecie, o co chodzi. Dobra, jestem ponownie. Nie, zobaczę to jeszcze raz, o co chodzi.
Naprawdę, nie da się walnąć tak bez ude... Jednak ma. A to jest jakaś zepsuta. No halo! No. Naprawdę? No. Widzowie, może lepiej zmieńmy już tego moda. Po prostu... Po prostu zmieńmy. Grę w ogóle ledwo uruchomiłem. Ale widzieliście, jak te kosze były powywalane? To wyglądało komicznie, jak uciekałem przed nim. Ciekawe, czy tak dalej będzie. No oczywiście! I dlatego szanuję tę grę i uwielbiam. Dobra. To jest Neighbor z wczesnych, całkowicie wczesnych wersji. On tak wygląda. Co się stało? Czemu musiałem jumpować? O co chodzi? W ogóle nie mogłem w niego uderzyć. Okej. O co chodzi? O co chodzi z tym space'em? Co to było? Okej. Dobra, jeszcze raz go sobie zobaczę. Czyli w te zablurowane części, a te blu... Co jest? Dobra, i jeszcze raz go zobaczę. Nie wiem, o co chodzi.
On ma problemy ze słuchem trochę. Dobra. A mam problemy trochę z mózgiem. Co za tym w ogóle? Co to było? I dlaczego on może jakoś w, w ogóle latać? Jak uderzy w coś. Ej. Nie, to A I sąsiada jest tragiczne. Sąsiad? Już nie ma tego blurowanego efektu. Czemu on przez okno wyskoczył? On przez okno. Gdzie mój śmietnik? On przez okno wyskoczył. On wszedł do tego pokoju tylko po to, żeby wyskoczyć przez okno. Przechodząc obok drzwi wejściowych. Czemu on jest zawsze w kiblu? Zobaczmy jego A I. Ale A I to by trzeba było chyba zbadać A I tej gry. Myślałem, że mi grę skraszuje przez chwilę. No dobra. Ej, nie, nie mogę biegać tu w ogóle. Z jakiegoś powodu dziwnego. Coś się zepsuło znowu. Wiedziałem, że to będzie tu, ale o tym zapomniałem. Przez chwilę, przez to, że mi się gra na chwilę zbagowała. Dobra. Tak jest moje oficjalne wytłumaczenie. Że chciałem te drzwi zamknąć, ale tak średnio to wyszło. I on tu przyjdzie teraz? Czekaj, co mnie podpaliło w ogóle? To ta kosiarka? Gdzie ta kosiarka w ogóle? The Baby in Yellow ma ten problem, że jak odłożysz talerz, to on od razu pęka, a tutaj nieważne co robisz z talerzem, to on nie pęknie. Jakby... No i on... O, siema. Podwójny jumpscare. Dobra, więc jestem ponownie, więc myślę, że możemy już przejść do następnego moda. Tego to już mam dość trochę. Ten dźwięk jest taki creepy trochę. Jak zatrzymuję grę, to ten dźwięk jakoś tak dziwny, dziwny efekt robi jakby. Oni ex, czekajcie, bo O, no właśnie. Multiplayer. Ale to jak to działa? To też przetestujemy. Wiecie, że ja mam tę grę bardzo głośno na słuchawkach? Na prawie sześćdziesiąt procent głośno, głośności. Gło, głoś, głosno, głośności, no. Głośności jest akt jeden. Ale dziwny dźwięk. Dobra, F, żeby zawołać Fredbeara. Mogę śnieg podnosić tak jak w Secrets? Jednak nie. E, widzicie rękę naszej postaci? Tak zawsze wyglądało? Śmietniki się zmieniły na prezenty. I kursor się zmienił, widzowie, kursor. Widzicie te pudełko, to ekran? To się też zmieniło. Pierdziele to, nie gadaj. Nie gadaj, że tu będzie śmiech Fredbeara tego z FNAFa cztery. Eee. Chciałbym ten mod cały, ale bez tego Fredbeara. E, czy tak było głośno? No trochę było, ale mimo wszystko bardziej się wystraszyłem samego w sobie tego. Podoba mi się ta zmiana kursoru. Jakoś tak wszystko wygląda efektowniej. To jest też fajne, ale...
Hey.
No to przebiegnie?
Hey.
No, trochę tak.
Hey.
Ładnie o... Ładnie oczy mu się świecą. Czemu jest noc?
Hey.
O cholerę chodzi w tej grze. To jest ten dźwięk z Hello Neighbor Dzidzior. To nie pamiętam, jak to się nazywało. Ta gra jest jakaś creepy, ja nie wiem, czy ja w to chcę dalej grać. Przecież ten mod jest bardziej creepy niż kurde cała gra. Trafię? Trafi trafiłem i znowu był ten śmiech creepy. Ty zobaczysz jego jumpscare w nocy. Ten krzyk jego jest najgorszy. I bardzo mi się to podoba. Takie jakieś baterie były, nagle jest dzień. O co chodzi w tym modzie?
No słyszy mnie? Co to jest? Dom jest tak trochę udekorowany. Ucieczka. No to on mnie zobaczył już. Raczej. Co to jest? Było warto. Było warto. Te dzwony? O co chodzi w tym modzie? Dlaczego nikt tego modu jeszcze nie nagrał? Czemu on rozbił szyb? Jesteś creepem. Czemu to jest śmiech Fredbeara z FNAFa cztery? I dlaczego tu jest ta rzecz? Przecież ta rzecz była w Hello Questie. Hello Neighbor dwa, a nie, nie w tym, o co chodzi? Za każdym razem jak dostaję... Co to było? Jak dostaję ten... Co jest nie tak? On mi może wchodzić do domu? Jak dostaję ten jumpscare, to mi serce staje. Na szczęście chyba nie. Dźwięk jest mega przyjemny. Nasz dom nie jest udekorowany, tylko sąsiada jest trochę, ale głównie to całe otoczenie, pole się zmienia i w ogóle mechaniki. Ten śnieg jest piękny, widzowie, po prostu. Ej, serio, autor zrobił super robotę. Śmieszne jest to, że sam ten Fredbear był dodatkiem na Halloween i tutaj jest i on, i cały ten świat z, z dodatkiem na święta. Ten dym, przecież to jest super. Ale jak jeszcze raz usłyszę ten jumpscare, to mnie szlag trafi. Dobra, ostatni raz. Dobra, widzowie, nie wiem, co to było, ale pod łóżkiem nie da się schować przed nim.
W szafie może się da. Co to w ogóle są za dźwięki? Jakieś schizujące. Już wiedziałem, że po mnie biegnie. Dobra, widzowie, no i wróciliśmy do dnia. Nie ma szans, że sekundę chociaż dłużej będę jeszcze grał w tego moda. Weźcie to piekielne coś ode mnie. Dobra, teraz testujemy finalnego moda. Ojejku, co to w ogóle? Nie, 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 to, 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 to wy, wyłączam. Tego moda w ogóle sobie też kiedyś przetestujemy na pewno. Tam był właśnie ten Fredbear, Dreadbear. Czy Phone Nightmare, co? Ten ostatni mod, który wam zaraz pokażę, też jest świąteczny generalnie. Tak ogólnie, ale nie wiem, gdzie on jest i możliwe, że coś nie zadziałało i mi się nie zainstalował i będę musiał oczywiście wychodzić z tej gry od nowa, instalować to i próbować ją włączyć przez następną godzinę. Ten mod to po prostu święta z sąsiadem, ale gdzie to jest? Basement Act, School Time, dobra. Test File, Bonnie X N, New Ending, Five Nights at Freddy's, F NAF Ending, F NAF Start, Foxy, instrukcja, Hide Me, Hide Me, Start, Hide Me, Hello Forest, Hello, Hello, i Start Empty. Test File, Parkour, Secret, Yellow, Yellow, Nightmare, Act Basement, Basement, Not, Nest, Basement, Net, Nightmare, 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 <laughs> Po Nightmare, Die, Never, Morning, Night, Night, Nap, Po Nightmare, a o co chodzi w ogóle, co ja pobrałem? New World? Oczywiście, że mi się ten mod nie zainstalował, prawda? O, to jest ponoć bardzo... Nie ma sąsiada, to wszystko w twojej głowie. To jest bardzo ponoć polecony mod, więc to też sobie kiedyś zobaczymy. Dobra. Skoro tego moda nie ma, to wiecie co, widzowie, ja, to, ja tego moda jednak sobie zostawię raczej na osobny odcinek. Skoro ja i tak jak wyjdę z gry, to...
Co to jest? Muszę zadzwonić na policję? Dlaczego? Pomocy? Idź mi stąd. Idź. Przesuń się. Co? A czemu mam dzwonić na policję? Przecież oni nic nie robią, oni są mili przecież bardzo. Oni nawet drzwi nie umieją otwierać jakby. Bez pistoletu, no właśnie ja bym tak im... Chyba muszę im tak powiedzieć jakby. No i tu jest ten agresywny. No i serio nie umieją drzwi otwierać. Jest jakiś labirynt. Nawet sąsiada nie ma. Już znalazłem ten telefon? Chyba nie. Dobra, widzowie. Chyba coś włączyłem nie to, co trzeba. Że jak wyjdę z gry, to i tak się urwie nagranie. Więc z tego zrobię osobny odcinek i tam będę jeszcze może jakieś dodatkowe mody sprawdzał, żeby nie było zbyt krótkie, bo pewnie całego tego moda nie przejdę. No właśnie, włączyłem tutaj to. To było to Nightmare Phone, okej. Nie wiem w ogóle, kiedy ja to brałem, jak i po co, dlaczego, co. Mm, ale tak jest już i muszę to zaakceptować. Chyba, że odinstaluję. Dobra, zapomniałem, że to bez intra jest od razu, więc zobaczmy. Czemu dalej są prezenty? O cholerę chodzi w ogóle. Prezenty zostały, ja nimi rzut... Czy twórcy... Czemu taki dźwięk? Bo twórcy dodali jakieś rzeczy do tej gry? Te świąteczne sami so w sobie. Dobra, pomijając to, że ta muzyka jest jakaś zbagowana, to jest ten clown, ale jakby... Myślałem, że to będzie zwykły clown, a to jest jakiś uszatek, to jest chyba skin do, sąs- do sąsiada w Secret Neighbor. Co nie zmienia tego, że to jest dość fajny mod, bo ta muzyka jest mimo wszystko fajna, ale dlaczego to jest takie głośne? Nawet samego siebie teraz nie słyszę. Więc jednak tego moda za bardzo nie gramy raczej, bo ta muzyka jest głośniejsza niż cała gra. Nie słyszę swojego głosu. Ta muzyka zawsze mi się kojarzyła z takim grillem. No ale dobra. E, muza fajna, cool. To to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam po więcej. No i na razie.